Dzień dobry, dzień dobry. Ja nawet nie wiem, jaki dzisiaj jest dzień. Dla mnie zawsze jest sobota. No ale plażing, smażing, yy, bardzo ładny dzień. Nie ma aż takiego szalonego wiatru, jak był jakiś tydzień temu. Ale zobaczcie, ile ludzi jest, kurwa. Pustynia, nie? To jest plaża, która należy tutaj do hotelu. <laughs> Jak widać, jest kurwa pusto. No ale sezon dopiero się rozpoczyna, także na spokojnie, na sportowo. Można sobie popłynąć statkiem pirackim z Gdyni, proszę bardzo. Jest około dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu stopni dzisiaj. Jest godzina za dwadzieścia dwunasta. No i plażyczka, i Sopot, i, i drineczek, i zajebiście. <laughs> Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Miłego, zajebistego dnia.